Cześć, ja się nazywam Kasia i bardzo możliwe, że znamy się już z mojego pierwszego podcastu pod tytułem Polska na faktach, w którym opowiadam prawdziwe historie z Polski i to nie tylko kryminalne, chociaż te rzeczywiście stanowią większość na tamtym kanale czy w tamtym podcaście. W tym podcaście chciałabym Wam opowiadać o książkach, filmach, kanałach na YouTubie, rzeczach, które według mnie są warte polecenia w takich momentach, kiedy mamy trochę czasu dla siebie, robimy sobie herbatę albo kawę i zawijamy się w koc, żeby coś poczytać albo pooglądać. I mam nadzieję, że z czasem nie będę polecać tylko ja, ale również Wy będziecie polecać filmy czy książki, które są według Was tego warte, na przykład w komentarzach na YouTubie. A od czasu do czasu chciałabym Was też może zmotywować jakoś, żeby się spod tego koca ruszyć i opowiedzieć Wam o ciekawych miejscach, muzeach, które odwiedziłam, ale również odrobinę o Berlinie, w którym mieszkam. Trochę się boję, czy ten podcast wyjdzie, czy wypali, czy w ogóle ma sens, ale mam też w sobie odrobinę nadziei, że jednak pomimo wszystko jakoś niektórych z Was zainteresuje i będziemy się w nim spotykać w miarę regularnie. A zatem do usłyszenia.